Witam wszystkich serdecznie. Nowy tydzień to oczywiście nowe okazje, ale to nie jedyna przyjemna rzecz, która Was dzisiaj na moim kanale spotka. Zapraszam wszystkich do konkursu. Wiem, że wszyscy czekacie na pełną recenzję JBL-a Flip 5, którego odpakowanie i porównanie z JBL-em Charge 3, dosyć zaskakujące swoją drogą, pojawiły się już na kanale, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze któregoś z tych materiałów, serdecznie Was do nich zapraszam, a jeżeli chodzi o pełną recenzję, to będę się dzisiaj streszczał, żeby jak najszybciej Wam ją zaprezentować w najbliższych dniach. Natomiast jeżeli chodzi o okazję i właśnie JBL-a Flip 5, mimo że dopiero jego premiera jest przewidziana u nas w Polsce za kilka dni, już teraz pojawił się w atrakcyjnych pieniądzach, więc raz jeszcze serdecznie Was zapraszam do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie wszystkie linki. Kończąc jeszcze wątek okazji, tak jak wspominałem Wam w zeszłym tygodniu, to chyba ostatni materiał wideo związany z okazjami cenowymi, w jakim się widzimy, dlatego bo od przyszłego tygodnia planuję przygotowywać dla Was te zestawienia w formie postów na YouTube, czyli tak naprawdę tylko dla subskrybentów tego kanału, dlatego serdecznie również zapraszam do śledzenia kanału na bieżąco. Przechodząc do konkursu, muszę zacząć od innej informacji, mianowicie kanał osiągnął 1000 subskrypcji, a w tym momencie już jest nawet Was chyba 1300, więc ta liczba też cały czas stale i dosyć szybko rośnie. Cieszy mnie to niezmiernie i z tego powodu postanowiłem przygotować dla Was konkurs, w którym są do wygrania, wydaje mi się, że naprawdę atrakcyjne nagrody, zwłaszcza ta dla głównego zwycięzcy. Zacznijmy od właśnie tej nagrody. To jest głośnik. Musicie pamiętać, że mój kanał wciąż jest bardzo mały i wszystkie te rzeczy sponsoruję z własnej kieszeni, dlatego nie zdziwcie się, że nie widzicie tutaj JBL-a Party Boxa 1000. Natomiast nawet taki głośnik naprawdę wydaje mi się, że większość z Was powinien zadowolić, dlatego bo nie jest to żaden typowy szajs, a wydaje mi się, że naprawdę jeden z najlepszych głośników tego rozmiaru to jest QI Life Q1777. Bardzo mało znana konstrukcja, zwłaszcza wśród osób, które mniej się interesują tym rynkiem głośników mobilnych. To jest głośnik, który między innymi pokonuje, wydaje mi się, że można tak to nazwać, popularnego JBL-a Go i osiągami dźwiękowymi może się równać z takimi liderami tego segmentu jak Anker Soundcore Mini czy Nillkin S1, więc naprawdę barwa dźwięku jest przyjemna, pewna namiastka basu nawet występuje, więc wydaje mi się, że naprawdę ta nagroda powinna być dla Was bardzo atrakcyjna. Przygotowałem dla Was też dwa drobniejsze upominki. Case na chyba wciąż bardzo popularny model telefonu iPhone SE, bądź piątka 5S, to również jest ta sama konstrukcja, więc oczywiście case pasuje, jak również adapter micro USB na USB typu C, czyli starym kablem micro USB będziecie w stanie naładować nowy smartfon z nowym złączem USB-C. Wydaje mi się, że naprawdę praktyczny gadżet. A co zrobić, żeby wygrać którąś z tych nagród? Przede wszystkim musicie subskrybować ten kanał, polubić ten odcinek, jak również śledzić mnie na Facebooku, czyli polubić stronę Clean Johnny na YouTube, na Facebooku, do której znajdziecie link tutaj w opisie tego filmu. Ostatnim warunkiem równie ważnym jest opisanie w komentarzu waszym zdaniem najlepszego głośnika Bluetooth na świecie. Może to być głośnik, który tak naprawdę jeszcze nie powstał, czyli napiszcie, co najbardziej sobie cenicie w głośnikach Bluetooth i jaki byłby waszym zdaniem idealny taki głośnik, bądź wybierzcie któryś z istniejących już na rynku i napiszcie, dlaczego waszym zdaniem akurat ten model jest najlepszy. Najfajniejszy komentarz, który najbardziej mi się spodoba, nie muszą być one rozbudowane, natomiast jeżeli chcecie być bardziej wylewni, to również Was do tego zachęcam i taki komentarz, który mi się najbardziej spodoba, będzie najfajniej uzasadnione to, dlaczego dany głośnik Wam się najbardziej podoba albo czego od nich oczekujecie. Ten oczywiście wygra główną nagrodę, czyli głośnik QILife Q1777. Natomiast dwa pozostałe komentarze zostaną wylosowane już zupełnie losowo, więc wszyscy tak naprawdę macie równe szanse. Zachęcam do komentowania, przede wszystkim subskrypcji kanału, polubienia tego odcinka i oczywiście śledzenia mnie na Facebooku, a my się widzimy już niedługo w pełnej recenzji JBL-a Flip 5, więc do zobaczenia.